Witaj w Akademii Biznesu WellU. Ogromnie się cieszę, że tu jesteś. To naprawdę świetna decyzja i pierwszy, super ważny krok na twojej nowej drodze. W tym materiale przeprowadzimy cię przez samiusieńki początek, czyli prosty proces rejestracji, który zobaczysz otwiera całą masę możliwości. Jest takie stare, mądre powiedzenie, że podróż tysiąca mil zaczyna się od jednego kroku. No i właśnie rejestracja to jest dokładnie ten moment. Może się wydawać, że to tylko jakaś tam formalność, ale tak naprawdę to jest ta chwila, w której pomysł zaczyna zamieniać się w realne działanie. No dobrze, to spójrzmy, co nas czeka. Przejdziemy przez sześć kluczowych punktów. Zaczniemy od dokończenia samej rejestracji, potem powiemy sobie, dlaczego tak ważne jest, żeby poczuć produkty na własnej skórze. Następnie przyjrzymy się pakietom na start, zastanowimy się nad różnicą między klientem a partnerem, a na koniec wyjaśnimy, jak od samego początku napędzać swój biznes. Gotowi? To jedziemy! Zaczynamy od punktu pierwszego. Twoje pierwsze proste kroki. Zobaczysz, to naprawdę prosta ścieżka na początek tej nowej, ekscytującej przygody. Każdy, nawet największy start to tak naprawdę tylko kilka małych, prostych kroków. Ten pierwszy etap to taka, nazwijmy to, ścieżka administracyjna. Absolutnie nie ma się czego obawiać. To po prostu fundament, który trzeba położyć, żeby móc spokojnie budować dalej. Kilka prostych formalności, które otwierają drzwi do zupełnie nowego świata możliwości. Dobra, lecimy dalej do kroku drugiego. Doświadcz produktów na własnej skórze. Fundamentem autentycznego biznesu jest przekonanie. I to jest mega ważne. No właśnie, dlaczego to jest takie kluczowe? Bo słuchaj, w tym biznesie po prostu nie da się udawać. Najlepsze historie, najbardziej autentyczne polecenia rodzą się z twojego własnego doświadczenia. Kiedy poczujesz ten efekt na własnej skórze, kiedy zobaczysz rezultaty, wtedy opowiadanie o tym staje się tak naturalne i prawdziwe. Tego się po prostu nie da podrobić. To jest twoja supermoc. I pamiętaj, że my tu nie mówimy o byle jakich produktach z półki. Mówimy o absolutnie unikalnej, opatentowanej technologii. Mamy tu bioaktywne peptydy kolagenu rybiego, technologię liposomalną, która działa cuda i co najważniejsze, mamy udowodnione rezultaty. To wszystko sprawia, że dzielenie się tym jest nie tylko łatwe, ale przede wszystkim wiarygodne, bo za wszystkim stoi potężna, prawdziwa historia naukowej innowacji. Przechodzimy do punktu trzeciego. Wybierz swoją przewagę na starcie. I to jest twoja pierwsza, taka prawdziwie strategiczna decyzja biznesowa. To, co teraz wybierzesz, nada tempo całej twojej podróży. Okej, to weźmy na warsztat pierwszą opcję. Start podstawowy. To jest propozycja dla tych, którzy chcą zacząć spokojnie od mniejszej inwestycji. Tak, żeby postawić pierwsze kroki w bezpieczny i przemyślany sposób.
Mówimy tutaj o wartości sześćdziesięciu punktów. I to właśnie te punkty są jakby kluczem do drzwi. One odblokowują pierwsze korzyści w systemie, oficjalnie aktywują konto partnerskie i, no cóż, otwierają drogę do działania.
Ta ścieżka jest idealna, jeśli chcesz się uczyć i zdobywać pierwsze szlify. Daje szansę, żeby poznać produkty na własnej skórze. Wiesz, bez tej presji, że na start trzeba było wyłożyć duże pieniądze. Dobra, wskakujemy na kolejny poziom. Zobaczmy, co można zbudować na tym fundamencie. Ten start daje od razu więcej narzędzi do aktywnego rozwijania biznesu. Już od samego początku. Tutaj mamy pakiet o wartości stu punktów. I on został zaprojektowany z myślą o takim, no wiesz, bardziej dynamicznym wejściu w świat Wellue. Otwiera dostęp do znacznie szerszych możliwości. I teraz uwaga, bo w tej ścieżce nie chodzi tylko o to, żeby mieć więcej produktów. Chodzi o to, żeby mieć pod ręką odpowiednie narzędzia, które pozwolą aktywnie dzielić się marką i rozkręcać ten biznes od pierwszego dnia. No i dochodzimy do ostatniej ścieżki. Opcji dla tych, którzy mają jasno określone ambicje i chcą odblokować absolutnie każdą korzyść od samego początku. To jest wejście z pełną mocą, bez półśrodków. Start za trzysta punktów. To już nie jest tylko pakiet, to jest strategiczny wybór. Od razu pozycjonuje nową osobę na ścieżce liderskiej i daje szansę na maksymalizację zarobków od samego początku.
Co tu jest takiego wyjątkowego? Przede wszystkim maksymalna dźwignia biznesowa. Ten pakiet od razu, bez żadnego czekania, daje dostęp do najlepszych rabatów i najszerszego wachlarza narzędzi.
Numer cztery. Klient czy partner biznesowy? Hmm, to fundamentalny wybór między samą konsumpcją a tworzeniem czegoś więcej. Wyjaśnijmy to prosto. Jako klient super sprawa. Cieszysz się świetnymi produktami, masz zniżkę. Ale jako partner biznesowy, o, i tu zaczyna się magia. Bo oprócz tego, że korzystasz z produktów, zaczynasz budować swoje aktywo. Biznes, który generuje dochód pasywny dzięki czemuś, co nazywamy dźwignią czasu.
Ten cytat idealnie to podsumowuje. Zobacz, my nie tworzymy biznesu, żeby budować relacje. My tworzymy relacje, a z nich w naturalny, autentyczny sposób rodzi się biznes. To jest właśnie sedno tej pracy. Praca zespołowa i wzajemne wsparcie.
I tu dochodzimy do absolutnego sedna. Prawdziwą potęgą tego modelu biznesowego jest właśnie dźwignia czasu. To jest największa przewaga, jaką daje ci status partnera.
Wyobraź sobie jakiś cel. Pracując w pojedynkę, tak tradycyjnie, osiągnięcie go zajęłoby ci cztery lata. Cztery lata ciężkiej, samotnej pracy. A teraz spójrz na to. Dzięki dźwigni, czyli współpracy z zespołem zaledwie trzech innych partnerów, dokładnie ten sam rezultat możesz osiągnąć w jeden rok. To jest niesamowite, prawda? Oszczędzasz trzy lata życia, żeby dojść do tego samego celu. To jest właśnie potęga dźwigni.
Okej, przechodzimy do punktu piątego. Zasilanie twojego biznesowego silnika, czyli co robić, żeby utrzymać tempo i odblokować wszystkie nagrody.
Każdy biznes potrzebuje paliwa, a u nas tym paliwem jest aktywność osobista. Co to znaczy w praktyce? To proste. Aktywny partner to osoba, która składa zamówienie na minimum pięćdziesiąt punktów co cztery tygodnie. To jest jak bicie serca tego biznesu. Prosty, regularny rytm, który sprawia, że wszystko działa jak należy.
I teraz pytanie, dlaczego to jest takie kluczowe? Bo to nie jest żaden obowiązek, to jest klucz do wszystkich korzyści. Utrzymanie aktywności odblokowuje prowizję, daje dostęp do specjalnych bonusów, kwalifikuje cię do programu lojalnościowego WellU Premium Class i co najważniejsze, zapewnia stabilność i wzrost twojego biznesu na dłuższą metę.
A jak to zrobić? Spokojnie, to jest prostsze niż myślisz. Mamy na to trzy proste sposoby. Po pierwsze, bądź swoim najlepszym klientem. Używaj produktów dla siebie i rodziny. Po drugie, podziel się nimi z kilkoma bliskimi osobami. I po trzecie, zbierz kilka mniejszych zamówień od znajomych. Te pięćdziesiąt punktów to naprawdę cel, który jest w twoim zasięgu od samego początku.
I w ten sposób dotarliśmy do ostatniej, szóstej części. Twoja podróż zaczyna się teraz. To jest ten moment, żeby zamienić całą tę wiedzę w konkretne działanie. Słuchaj, prawda jest taka, że wszystko, czego potrzebujesz na start, masz już w zasięgu ręki. Wiele osób czeka na jakiś idealny moment, ale on nigdy nie nadejdzie. Idealny moment jest teraz. Masz wiedzę, masz narzędzia, masz wsparcie. Jedyne, co zostało, to zacząć działać.
I na koniec zostawiam cię z jednym, ale za to bardzo ważnym pytaniem. Jaki będzie twój pierwszy ruch, który rozpocznie tę nową podróż? Może to będzie rozmowa z osobą, która cię wprowadziła? Może zalogowanie się do swojego panelu, żeby wszystko na spokojnie przeklikać? A może złożenie tego pierwszego, kluczowego zamówienia? Ta decyzja jest teraz w twoich rękach. Twoja podróż właśnie się zaczęła. Powodzenia!